Witam serdecznie, Leszek, kanał Drzazga i Wiór. Dzisiaj relacja z dawania drugiej szansy meblowi, jakim jest ta ława, która stoi za mną. Jest to stolik w sumie kawowy, wielkość blatu jest sześćdziesiąt centymetrów na dziewięćdziesiąt. Tak naprawdę to jest kluczowy parametr, gdyż ja mam z tego zrobić biureczko, w zasadzie stolik pod komputer, dokładnie o wymiarach sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, więc znaleźliśmy taki mebel, który tak naprawdę dostanie teraz swoją drugą szansę, dostanie drugie życie. Z tego mebla, z tej ławy tak naprawdę będę potrzebował tylko blat i do tego blatu będę dorabiał już nogi, żeby z tego było biurko, stolik pod komputer. Jakkolwiek taka alternatywa dla tego mebla i tak jest lepsza niż wyrzucenie na śmietnik. Także cóż, przede mną fajna sobota. Z czymś, co bardzo lubię oczywiście. W moim zaimprowizowanym na szybko warsztacie mm, przebiegają prace właśnie nad produkcją biurka. Idea jest taka, jeżeli jest blat, to jest nasz blat, to jest widok z boku, rzut z boku. Ja chcę zrobić tutaj coś takiego, tutaj noga i tutaj wspornik. Ok, to sobie prawdopodobnie odetnę. Jaka jest idea? Chcę zrobić to w sposób następujący, mianowicie tutaj gniazdo czop, połączenie gniazdo czop. Jeżeli to biureczko będzie takie, to tutaj pomiędzy tym jeszcze oczywiście wstawię deskę, kawałek jakiejś, powiedzmy sobie, listwy, tylko po to, żeby tę konstrukcję usztywnić, bo doświadczenie uczy, że prawdopodobnie jak to zakończę, to konstrukcja będzie mi się chwiała w tą stronę i w tą stronę. Nie wiem, czy to widać. Jaka jest idea tego biurka, stelażu do biurka, który mam do wykonania? Podstawki będą miały mniej więcej taki kształt. Tutaj będzie przebiegała noga. To, co będzie trzymało biurko, będzie miało dokładnie taki sam kształt jak to, w odbiciu lustrzanym w zasadzie na widoku z boku, więc jakoś tak. Teraz tak, mój materiał ma tutaj czterdzieści cztery milimetry.
Dlaczego o tym mówię? Biurko ma mieć do blatu siedemset, czyli ja po prostu muszę być uważny na to, żeby ta odległość była sześćset dwanaście. Teraz tak, jaka jest moja idea, żeby to zrobić dobrze? Ja mogę to zrobić na dwa sposoby. Bo tu będę czopował, będę robił czopy i gniazda z dwóch stron, to będzie wsunięte. Pierwsza idea jest taka, zrobić otwór na przestrzał. No będzie trochę dłubaniny, bo to jest, będę musiał jednak przejść przez czterdzieści cztery milimetry z jednej i z drugiej strony, dosyć sporo. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że się uda, ale ja po prostu lubię takie metody łączenia drewna rodem gdzieś tam z epoki Józefa Cieślaka. Więc albo zrobię czop przez całość i wtedy z tej strony wygładzę to heblem, nawet jeżeli zrobię dłuższą, dłuższy ten wspornik, tą nogę i z tej strony zrobię dokładnie to samo, ja to później zetnę heblem, będzie do równego. Najważniejszy dla mnie w tym momencie tak naprawdę jest ten wymiar. sześćset dwanaście, no aha, tutaj długość tych wsporników będzie czterysta pięćdziesiąt, biurko ma sześćset. Noga mniej więcej będzie przebiegała, jeżeli chodzi o rozłożenie ciężaru, no to będzie tak właśnie dwie trzecie do jednej trzeciej. Nie jest to jakoś szczególnie liczone, ale to jest po prostu moja praktyka, która mówi, że coś takiego spokojnie wystarczy, żeby to biurko nie chybotało się góra-dół. Nogi i górne wsporniki mam już przygotowane. W tym momencie będę nacinał nogi, będę robił czopy, a tam będę robił gniazda. Uznałem, że centymetr wybrania materiału będzie wystarczające. Przy okazji to będzie się bardzo mocno trzymało i będzie bardzo, jakby to powiedzieć, nie będzie na pewno elastyczne. Jeżeli zrobiłbym mniejszy czop, mógłbym się obawiać, że czasami mi się to przełamie. Belka jest gruba, czterdzieści cztery na sześćdziesiąt osiem, także się nie będę musiał martwić o jakiekolwiek tam naprężenia występujące, że to nie wytrzyma ciężaru. No teraz po prostu wybiorę ten materiał, przygotuję czopy, tutaj przygotuję gniazda, mam nadzieję, że będzie to pasowało. Ok. Zabieram się za pierwszy czop. Jak wiadomo, w tym przypadku stolarstwo to nic innego jak działanie matematyczne, czyli odejmowanie. To pierwsze nacięcie robię oczywiście grzbietnicą, żeby mieć równą krawędź. Grzbietnica to jest ta piła tutaj z takim dodatkowym prętem nabitym na grzbiecie, stąd nazwa. Jest to piła do cięć precyzyjnych, więc spodziewam się tego, że będzie to dobrze zrobione.
Następnie zrobię tutaj kilka nacięć, dwa, trzy, żeby łatwiej mi się dłutowało to. Mogę równo też mogę również odciąć sobie ten kawałek i żeby Wam pokazać, jaka jest różnica, jak to później wychodzi, to ten po prostu będę dłutował, a drugą część czopa przygotuję właśnie odcinając dwie krawędzie, żeby po prostu mieć porównanie. Oczywiście tu wiadomo też docinam troszeczkę ponad kreskę, którą sobie zaznaczyłem, która jest moją granicą, gdzie materiał ma się kończyć. Wiadomo, chodzi głównie o to, że łatwiej kijek obcinkować, niż go potem pogrubaścić dłutem. Ja sobie zawsze wybiorę te pół milimetra, ale jak już przejadę ten rozmiar, no to ciężko będzie to dodać. Strasznie. O! Trochę mam to słabo zaciśnięte, ale jest to warsztat typowo domowy, więc korzystam z gościnności salonu i stołu jadalnianego, więc tak za bardzo nie mam tutaj opcji na ściski, więc muszę no sobie z tym jakoś po prostu radzić. Jest niedocięte.
Uwaga taktyczna, nigdy ręka przed otwartym dłutem się nie znajduje, przed końcem, tym ostrym końcem, nie tym. Przed ostrym końcem dłutem nigdy ręka nie powinna się znajdować, dlatego ściski i madła, cokolwiek, używajcie tego, bo o wypadek naprawdę bardzo łatwo. Ok, przejdźmy na drugą stronę. Cięcie grzbietnicą, wiadomo, dokładnie ma być, więc piła do cięć precyzyjnych wchodzi w grę. Jest wycięte równo, to teraz troszeczkę się pomęczymy z płatnicą. Płatnica zgodnie z przeznaczeniem teraz będzie cięła po prostu wzdłuż włókien. To jest piła do tego stworzona. Dobra. Ta część jest wycięta dłutem. Wygląda świetnie. Ta część jest wycięta z piły. No okej, jest równo, ale widać ślady po pile. Będę musiał tak czy siak wyrównać to dłutem, więc podwójna robota. Nie polecam, róbcie to tak jak należy. Piła, dłuto, a nie piła, piła. Ok. Jak najlepiej wyciąć gniazdo? Ja sobie zaznaczyłem miejsce, szerokość materiału, gdzie będę musiał to zrobić, oraz środek belki wyznaczyłem. Tutaj na moim czopie wyznaczyłem również środek, który notabene czop jest wycięty po środku belki. Ustawiam sobie z dwóch stron środeczki, żeby mi się zgadzały, bo sobie przeciągnąłem tę linię. <clears throat> No i co robię? Odrysowywuję po prostu dokładnie to, co mam. W tym momencie jestem na sto procent pewien, że to będzie po prostu pasowało. Ok.
Ja teraz potrzebuję to wydziubać, wydłubać, robiąc z tego gniazdo pod ten czop. Możliwości: odwiercić parę przelotowych otworów i całą resztę wybrać za pomocą dłuta, ewentualnie dziabać całość dłutem. Jeżeli całość będę dziabał dłutem, prawdopodobnie zajmie mi to większą część dzisiejszego dnia, więc ja po prostu narobię tutaj troszeczkę otworów wiertłem, nie wiem, szóstką, siódemką, a później resztę po prostu wydłutuję. Największe wiertło, jakie znalazłem, to jest ósemka, więc biorę się do roboty za pomocą ósemki. Będzie trochę wiercenia. Co jest ważne, nie mogę przekroczyć linii, którą sobie wyrysowałem, bo później będę to po prostu dorabiał dłutem. Super pięknie to nie wygląda, ale nie o to chodzi, po prostu na tych kawałkach będzie mi o wiele łatwiej dłutować całość, niż gdyby to było nie, nie ponawiercane. Po prostu nie będą mi się zrywały włókna nie tam, gdzie chcę. Dokładnie ta sama historia, co z tymi dodatkowymi nacięciami podczas wycinania, przygotowywania czopów. Co robimy? Najpierw nacinamy wzdłuż włókien to, co będzie miało być wydłutowane. Oczywiście można byłoby to załatwić frezarką, no ale to już nie jest takie fajne. Dlaczego ważne jest, żeby sobie wzdłuż włókien naciąć to również dłutem? No oczywiście to jest rzecz prosta, bo po prostu może pójść z włóknem nasze cięcie i ono pójdzie gdzieś nie tam, gdzie chcemy. Gdybym miał wiertło właściwej grubości, czyli dwadzieścia dwa milimetry, po prostu zrobiłbym kilka otworów i między nimi bym dłutował, wyszłoby na pewno mega, mega równiutko, ale tak, jak mówiłem, dzisiejsze działanie jest działaniem w stylu Józefa Cieślaka, więc jedziemy starożytnymi metodami.
No dobra. Tak wygląda nasze gniazdo do czopa, który zrobiliśmy tutaj. No i oczywiście pierwsza próba. Pierwsza próba na pewno się nie powiedzie. Na pewno jest, czop jest większy niż gniazdo. Tego się spodziewałem i to bardzo dobrze, gdyż ja teraz mogę troszeczkę spokojnie albo do, obrać, to znaczy troszeczkę obrobić czop, albo troszeczkę dorobić gniazdo. Natomiast no, ile tutaj tego brakuje, powiem Wam tak. Nie wiem, czy to widać. Z tej strony jest piękne spasowanie. Z tej strony troszeczkę za bardzo wydziubałem dłutem. Z tej strony, <laughs> to jest w ogóle ta strona od piły, widzicie, jak jest krzywo? Tu mam na środku mniej więcej pół milimetra, na, na środku jest pół milimetra przerwy, więc piła to zaorała. Ja muszę, z tego co widzę, przyciąć ten fragment i ten tylko po rogach i będzie mi to wchodziło już w moje gniazdo, więc to spokojnie zrobię za pomocą dłuta. Drugie podejście do pasowania. Oczywiście jeszcze mógłbym zacząć troszeczkę wyrównać gniazdo, no bo to gniazdo nie jest jakieś super wyrównane. Czemu tego nie będę robił? Odpowiedź jest mega, mega prosta. Gdyż takie dodatkowe, przeszkadzające, powiedzmy sobie troszeczkę, historie w gnieździe, podczas wbijania czopa tak czy siak, no się po prostu biją i <laughs> będą mi stabilizowały konstrukcję. Także wolałbym na przykład tego jakoś tak szczególnie nie czyścić. O, od tej strony też widać, co z tą dokładnością. Czop mi wyszedł w miarę ok. Gniazdo później się rozszerza, więc te wszystkie, wszystkie tutaj dodatkowe drzazgi, wióry, one po prostu będą mi stabilizowały połączenie. Generalnie to jest to, co chciałem osiągnąć. Z tej strony będę musiał lekko wygładzić strugiem, dosłownie dwa przeciągnięcia i będę miał już gotową jedną nogę do biurka. Później z drugiej strony po, powtórzę operację, także noga będzie całkowicie wtedy już zrobiona. Jest połączenie prostopadłe, jest to połączenie właśnie czop, gniazdo, przelotowe.
Jak ja mogę to wzmocnić, żeby to, żeby to po prostu było bardziej wytrzymałe? Najprostsza rzecz, wpuszczenie kołków drewnianych do wnętrza. Ok, wspornik do biurka jest już zrobiony. To jest jedna część, to jest druga. Tak jak mówiłem, z wymiarem się nie będę jakoś szczególnie spinał, bo ta część zostanie po prostu odcięta. Było mi po prostu łatwiej w ten sposób to zrobić. Także przechodzę do odcinania tej części, wyheblowania, no i składania biurka. No i tak mam za sobą spędzone miłe popołudnie, robiąc stolik pod komputer. Tak, wiem, blat jest dębowy, jest z odzysku. Dajemy drugą szansę jednemu meblowi. Nogi zostały zrobione z drewna konstrukcyjnego, jest to sosna. Kolory są inne, ale to będzie jeszcze wybarwiane, tam będzie jeszcze bejca, na to przyjdzie prawdopodobnie w kolorze antracytowym lub czarnym. Tego jeszcze nie wiem dokładnie. Natomiast co chciałem Wam powiedzieć, to jest kolejny rodzaj połączenia, połączenie prostopadłe. Dwa już omawiałem, prostopadłe połączenia, to jest trzecie. W zasadzie dużo się nie różni od pierwszych dwóch, bo dalej jest to połączenie prostopadłe, tylko zostało zastosowane, tylko zostało tutaj wykorzystane w tej belce gniazdo, a z tej na tej zrobiłem czop. Bardzo stabilne rozwiązanie, w zasadzie mega świetna robota ciesielska. Kiedyś takie rzeczy po prostu stolarz czy cieśla robił na porządku dziennym. Wszystkie te czopy, gniazda to było robione praktycznie tak, że tam żyletki nie dało się wcisnąć, no i to konstrukcyjnie też było bardzo wytrzymałe, bardzo stabilne. Tutaj nie ma się do czego przyczepić, jeżeli chodzi o wytrzymałość. Mam nadzieję, że właścicielowi ten stolik pod komputer będzie służył. A z drugiej strony jestem na sto procent pewien, że mój dziadek nawet byłby z tego dumny, gdyż jestem stolarzem w trzecim pokoleniu, dlatego mogę się odnieść do tego, że mój dziadek byłby ze mnie dumny z takiej porządnej roboty. Także robota wykonana, ja jestem z tego zadowolony, wybarwię jeszcze te nogi tylko. No i zobaczymy, co właściciel powie na temat swojego nowego stolika do komputera. Miłego dnia życzę, zapraszam do subskrypcji kanału.